Z uśmiechem na ustach witamy Was w kolejnym odcinku weekendu. Dzisiaj są ze mną Karolina i Klaudia. Gdzie możecie się wybrać, aby nie siedzieć w domu? Sprawdziłyśmy to specjalnie dla Was.
Zapraszamy.
Zapraszamy!
Ja nie powiedziałam zapraszamy.
Do 20 czerwca na wieży ratuszowej trwa wystawa Nieczara. Jest to ostatni dzwonek, żeby się tam wybrać i pójść zobaczyć.
14 czerwca od godziny 14 do 18 w Rynku w ramach Dziecięcego Kongresu Regionów odbędą się występy formacji taneczno-wokalnych.
15 czerwca odbędzie się mini świdnicki rajd rowerowy Świdnica na rowery. Zbiórka przed Urzędem Miasta o godzinie 12. Wstęp wolny.
Od 15 do 16 czerwca na hali na Zawiszowie będzie trwał 20. konkurs tańca towarzyskiego. Wstęp wolny.
14 czerwca o godzinie 16 w Świebodzicach w Parku Miejskim odbędzie się otwarcie sezonu letniego. Wstęp wolny.
Od 14 do 16 czerwca na hali widowiskowo-sportowej w Świebodzicach będzie trwał czwarty festiwal sztuki i rzemiosła Targira.
14 czerwca od godziny 19 będą trwać Dni Bolkowa. W programie m.in. koncerty zespołu Big Day, Tilt oraz występ kabaretu Czesław.
Jeżeli lubicie śpiewać, to 14 czerwca o godzinie 19 zapraszamy Was na karaoke w Ekmen na ulicę Parkową 5 w Jaworze. Wstęp wolny.
14 czerwca zapraszamy Was do Teatru Dramatycznego do Wałbrzycha o godzinie 19 na spektakl pod tytułem W samo południe.
15 czerwca o godzinie 14 w klubie Bolko odbędzie się Zumba Party. Zapraszamy.
Do kina zapraszamy na 1000 lat po ziemi i Dziewczyna z szafy.
Dziewczyny, jakie macie plan na weekend?
Zamierzam skorzystać z pięknej pogody.
A ty, Klaudia?
Ja wybieram się na grilla do rodziny.
Pogoda sprzyja, więc jeśli nie skorzystacie z naszych propozycji, możecie wybrać się na przykład nad wodę, gdzie również miło możecie spędzić czas w towarzystwie znajomych. Zapraszamy na kolejny odcinek weekendu już za tydzień.